Darwin Watterson to jeden z głównych bohaterów serialu Złota Rybka. Członek rodziny Wattersonów od kiedy wyrosły mu nogi. Ma typową dla złotej rybki pomarańczową skórę. Ma długie nogi i dużą głowę, a z tyłu płetwę oraz okrągłe, czarne oczy. Jego jedynym ubiorem są zielone skarpetki, które dostał od Gumballa, kiedy byli jeszcze mali. W sezonie drugim jego nogi są grubsze, cień jest mniej widoczny i ma częściej okrągłe oczy. W trzecim sezonie jego oczy są cały czas okrągłe. Podobnie jak Gumball ma wiele zainteresowań, ale wszystkie porzucił. Możliwe, że lubił jazdę figurową, gdyż tylko Gumball krzyknął, że jej nie cierpi. Tak jak jego brat lubi grać na konsoli. Darwin jest zazwyczaj dla wszystkich miły i przyjazny. Często się uśmiecha i lubi żarty. Chłopiec często daje się manipulować bratu. Jego imię wzięło się od znanego przyrodnika Charlesa Roberta Darwina, który jest naukowcem. Przed nim Gumball miał jeszcze siedem innych złotych rybek. Wszystkie poprzednie zostały spuszczone w toalecie po tym, jak zdechły. Jest to sprzeczne z tym, że w odcinku Gra Wattersonowie znajdują szkielet Darwina pod łóżkiem Gumballa. Gumball dostał Darwina w prezencie na święta, jednak w odcinku Początki otrzymuje go bez specjalnej okazji. Darwin od początku umiał mówić. Richard kupił go w magicznym wanie, ale nogi wyhodował sobie dopiero, gdy próbował wrócić do Gumballa po spuszczeniu w toalecie. Pomogła mu w tym siła miłości. Jego pełne imię to Darwin Raglan Caspian Ahab Poseidon Nicodemus Watterson trzeci. Początkowo miał być stworzony w technice trzy D. Często stoi na krześle, zamiast na nim usiąść. Umie mówić od tyłu. Jest jedynym członkiem rodziny Wattersonów nie noszącym spodni. Jest w połowie glonojadem, czego nie dowiemy się w polskim dubbingu. Darwin jest lepszy w karate od Gumballa. Zakochał się w Kerry z wzajemnością. Potrafi zmienić się w Darkwina. Jest bardziej wysportowany niż Gumball i świetnie pływa. Pierwotnie miał być szkolną złotą rybką, a nie zwierzakiem Gumballa. Darwin potrafi być zazdrosny o swojego brata i boi się samotności. Ma alergię na pióra. Darwin jest zarejestrowany jako zwierzątko domowe, a nie adoptowane dziecko Wattersonów. W odcinku Sukienka pokazane jest, że Darwin bardzo dobrze rysuje. Jednak jego dzieła z innych odcinków wyglądają, jakby wykonało je małe dziecko. Potrafi grać na ukulele. Ma sto trzydzieści osiem centymetrów wzrostu. Zna język chiński i francuski.
Jest ulubionym dzieckiem Richarda. Zna mowę zwierząt. W jednym z odcinków mówi, że obawia się, że zostanie porzucony. Prawdopodobnie jego buty przykrywają jego genitalia, ponieważ gdy Darwin chodzi bez butów, część ciała, w której resztę bohaterów posiada nogi, jest ocenzurowana. W kronikach uczniów jest podpisany jako pomocnik Gumballa. Jeżeli chciałbyś więcej odcinków z niesamowitego świata Gumballa, nie zapomnij ocenić i skomentować filmu. To od waszego zaangażowania zależy, czy będą pojawiać się kolejne odcinki. A jeżeli dotrwałeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Darwin.
Go with the butters, boo, you know how we do.